Pierwsze i zasadnicze pytanie w momencie, kiedy zniesiono kworum. Kiedy wybory, do kiedy można zgłaszać kandydatury? Mianowicie wybory w większości izb mają odbywać się w przedziale wrzesień, listopad. O dokładnych terminach powinniście zostać poinformowani indywidualnie. Kandydatury nie zgłaszamy z wyprzedzeniem, tylko zgłaszamy bezpośrednio na spotkaniach wyborczych w rejonach, a następnie na zjazdach okręgowych.
Gdzie mogę sprawdzić harmonogram zebrań? Można to sprawdzić w swojej skrzynce pocztowej, ponieważ izba ma obowiązek poinformowania na 14 dni przed zebraniem w ten właśnie sposób o tym, że ono się odbędzie, więc należy mieć aktualny adres korespondencyjny w izbie, żeby taką korespondencję otrzymać. Niektóre izby komunikują się przez SMS-y, maile lub zamieszczają takie informacje na swoich stronach oraz fanpage'ach.
Dlaczego w samorządzie zawsze zasiadają te same osoby? No i tak, to jest pytanie, które też sobie zadaję od 15 lat. <laughs> Dlaczego ciągle te same? Dlaczego nie przychodzą osoby nowe? Mam nadzieję, że ta kampania temu pomoże. Myślałam, mówię, ja już jestem na etapie takim, że myślałam, że sama muszę zrezygnować, bo może się narzucam. Nie wiem dlaczego. Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Moim zdaniem potrzebujemy jasnych, klarownych komunikatów, kiedy będą wybory, konkretnie z podaniem daty dotyczącej każdej izby. Co trzeba zrobić, żeby zagłosować i jak? Dla ewentualnych kandydatów, jakie trzeba spełniać wymagania, żeby kandydować i co trzeba konkretnie robić? Pozdrawiam. Jeżeli chodzi o terminy wyborów, to po raz kolejny trzeba podkreślić, że tak naprawdę komunikaty z izb okręgowych wyglądają różnie. Na pewno to, co się musi wydarzyć, to każdy lekarz weterynarii, który ma czynne prawo w wykonywaniu zawodu i jest członkiem którejś izby okręgowej, musi otrzymać korespondencję w postaci listu poleconego, w którym będzie powiedziane, o której są wybory i w jakim dniu i gdzie. Natomiast jeżeli chodzi o wymogi dla kandydatów, to tak naprawdę nie ma takich wymogów określonych. Jeżeli jesteś czynnym lekarzem weterynarii, możesz kandydować i pełnić funkcję w samorządzie. Właśnie tą kampanią próbujemy odpowiedzieć na potrzebę jasnej i przejrzystej komunikacji i mam nadzieję, że część z Was z tego skorzysta.
Nie mogę być na zebraniu, czy to znaczy, że nie mogę zagłosować? Jeśli nie będzie ci na zebraniu, to nie możesz zagłosować, ale możesz kandydować po wypełnieniu oświadczenia i przekazaniu go innemu lekarzowi weterynarii.
Czy kobiety mają realny wpływ w samorządzie? Bo jak patrzę na skład Rady Krajówki, to średnio to wygląda. Kobiety mają bardzo realny wpływ w samorządzie. Nawet w małej grupie zauważam, że mają dosyć mocną siłę przebicia.
Mam nadzieję, że po tych wyborach będzie nas o wiele więcej. No, na pewno byłaby to dobra zmiana. Zachęcam.
Czym właściwie zajmuje się samorząd, od którego poziomu struktury ma się wpływ na polską weterynarię? Jeżeli chodzi o kompetencje samorządu, są one określone w ustawie i są bardzo szerokie. Należy między innymi do nich chociażby kształtowanie zawodu, wymagania względem tego zawodu, tworzenie kodeksu etyki zawodu lekarza weterynarii. Jeżeli chodzi o wpływ, tak naprawdę na etapie wyboru delegata już można powiedzieć, że ta osoba ma pewien wpływ, ponieważ na zebraniach okręgowych może już zgłaszać postulaty, apele bądź przygotowywać konkretne uchwały.
Nie jestem zatrudniony na umowę o pracę, pracuję na B2B. Czy wciąż biorę udział w wyborach? Tak, możesz brać udział w wyborach.
Czy bycie delegatem pozwala dodatkowo zarabiać? No, bycie delegatem nawet obliguje do tego, żeby dodatkowo zarabiać, ponieważ z samego bycia delegatem nikt się nie utrzyma. Jest to funkcja społeczna, nieodpłatna i nie dostaje się za to żadnych pieniędzy.
Co się stanie, jeśli na zebraniu nikt się nie pojawi lub będzie tylko garstka osób? Ostatnia nowelizacja ustawy zniosła tak zwane kworum. Więc oczywiście, jeżeli nikt się nie pojawi na takim zebraniu, zebranie się nie odbędzie. Natomiast jeżeli się pojawi garstka osób, w tym przypadku mamy to określone w uchwale, muszą to być przynajmniej 3 osoby, to wtedy takie zebranie się odbędzie i będzie spośród tych 3 osób będzie mógł być wybrany delegat, bądź wszyscy będą mogli zostać tymi delegatami. Ciekawym zagadnieniem jest to, że każdy rejon ma przypisaną maksymalną liczbę delegatów. Czyli na przykład, jeżeli mamy rejon, gdzie maksymalna liczba delegatów wynosi 7, a przyjdzie na takie zebranie 5 lekarzy, to nie będą oni mogli wybrać 7 reprezentantów, a maksymalnie 5. W związku z tym na spotkaniu wojewódzkim ten rejon będzie miał pomniejszoną ilość delegatów.
Według jakich danych jestem przypisany do regionu? Według miejsca pracy czy miejsca zamieszkania? W pierwszej kolejności według miejsca pracy, ale w wyjątkowych sytuacjach skontaktuj się ze swoim biurem, jeśli potrzebujesz zmienić ten region.
Pracuję w dwóch miejscach, w Warszawie i w gabinecie oddalonym o ponad 60 km, w którym miejscu będę głosować. Pierwszy rejon to będzie rejon, który jest związany z pierwszym wskazanym miejscem pracy w systemach, które posiada właściwa Izba Lekarsko-Weterynaryjna. I to będzie najprawdopodobniej pierwszy adres, do którego zostaniesz przypisany. Jeżeli z jakichś powodów chciałbyś głosować w rejonie drugiego miejsca swojej pracy, wtedy należy skontaktować się z izbą i o to poprosić.
Mam postępowanie u rzecznika i w sądzie. Czy dostanę informację o głosowaniu i możliwość oddania głosów? Tak, otrzymasz taką informację. Nadal możesz wybierać i być wybierany. Pewne ograniczenia mają miejsce dopiero wtedy, kiedy sąd lekarsko-weterynaryjny uznał bycie za winnego naruszenia kodeksu etyki zawodowej.
Czy mogę działać w samorządzie, jeśli pracuję równolegle w inspekcji? Większość osób w samorządzie pracuje w inspekcji, więc wygląda na to, że tak. Ja bym dodała, że jeżeli pracujesz jako lekarz praktyk i leczysz zwierzęta, to również możesz się zaangażować w samorząd.
Czy inni mogą wybrać mnie na delegata, jeśli nie pojawię się na spotkaniu rejonowym? Tak, mogą, jeżeli tylko tego chcesz. Należy pamiętać jedynie o tej deklaracji, która musi być wypełniona, podpisana i przekazana osobie, która w takim spotkaniu będzie brała udział.
Chciałbym być na zebraniu, ale w tych godzinach pracuję. Czy ktoś może zagłosować za mnie? Nie, nikt nie może za ciebie zagłosować, natomiast ciągle możesz kandydować na delegata.
Czy mogę przyjść na głosowanie do innego okręgu? Nie powinieneś głosować w swoim okręgu, ale w wyjątkowych sytuacjach możesz go zmienić w obrębie swojej izby.
Czy ja w ogóle mogę głosować? Mam prawo wykonywania zawodu, ale nie wiem, czy mogę. Tutaj zachęcamy do kontaktu z biurem, z właściwym biurem Izby. Tam uzyskacie wszystkie informacje na ten temat, zaktualizujecie swoje dane i dowiecie się, czy możecie głosować w waszej konkretnej, specyficznej sytuacji zawodowej.
Co się dzieje na zjeździe okręgowym, a co na krajowym? Czy to są jawne posiedzenia? Czy są gdzieś informacje o tematach poruszanych na przyszłych zjazdach? Jeżeli chodzi o te dwa zjazdy, to to są jak najbardziej jawne posiedzenia. Przed krajowym zjazdem i przed okręgowym zjazdem pewne informacje na temat głosowanych uchwał, projektów, budżetu na przykład, powinny pojawiać się na stronach internetowych okręgowych izb. Natomiast ciągle jest miejsce, aby było to bardziej przejrzyste i dostępne dla lekarzy weterynarii. Jeżeli chodzi o różne rozstrzygnięcia, które podejmowały poszczególne organy, czyli zjazdy bądź Krajowa Rada Lekarsko-Weterynaryjna, takie informacje pojawiają się najczęściej w życiu weterynaryjnym bądź na stronach internetowych poszczególnych izb, natomiast nie zawsze jest dostęp do pełnych protokołów z tych zebrań.
Czy mogę głosować w innym rejonie niż ten, do którego przypisała mi izba? Nie, ale w wyjątkowych sytuacjach skontaktuj się ze swoją izbą i złóż wniosek o inny rejon.
Mam prawo wykonywania zawodu, ale jeszcze nie pracuję. Czy mogę zagłosować? Oczywiście możesz głosować, natomiast wcześniej należy skontaktować się z izbą, żeby przypisała cię do konkretnego rejonu wyborczego.
Myślę, że dużym problemem jest to, że nie wiadomo, kto kandyduje, na jakie pozycje, często nie znamy tych ludzi. Dobrze by było przedstawić kandydatów pokrótce. Proces wyborczy w naszym samorządzie, jeżeli chodzi o lekarzy weterynarii, tak naprawdę określa regulamin. Regulamin jest tworzony przez Krajową Izbę Lekarsko-Weterynaryjną. Aktualnie wygląda w ten sposób, że kandydaci zgłaszają się dopiero na spotkaniach wyborczych, natomiast wasze środowisko może pracować na to, żeby tym kandydatem został ktoś, kogo popieracie, ktoś, kto ma głos, który może się przebić na spotkaniach samorządu, ale można też myśleć o tym, żeby proces wyborczy zmienić. W innych samorządach kandydatury znane są na przykład przed procesem wyborczym.
Skoro samorząd tak mało może, to po co się angażować? Z doświadczeń własnych <laughs> wynika, że samorząd może mało, dlatego że jesteśmy słabo zaangażowani. Im bardziej zaangażowani członkowie samorządu, tym więcej samorząd może. Zaskakująco dużo może samorząd, mając zaangażowanych członków. I wystarczy czasami 1, 2 i 3. To jest zaskakujące. A co dopiero, jeżeli będzie ich więcej?